Przy wynajmie mieszkania bardzo ważne jest, aby zaplanować cały ten proces od strony finansowej. Może to zabrzmieć trochę górnolotnie, ale tak naprawdę sprowadza się do tego, aby przyjąć pewne ramy finansowe, ile możemy zainwestować w dane mieszkanie, aby nam się to po prostu opłaciło. Przy krótkich okresach najmu od 6 do 12 miesięcy najważniejsze dla nas będzie, żeby możliwie mieć jak największe obłożenie tego mieszkania, nawet kosztem wysokości czynszu, gdyż każdy miesiąc mniej na wynajęciu mieszkania będzie nas dotkliwie bolał finansowo. To są sytuacje, kiedy wiemy, że na przykład mamy mieszkanie na wynajem, ale będziemy chcieli wrócić do tego mieszkania za 6 do 12 miesięcy, albo nasze dziecko idzie na studia i akurat ten okres przypada na te 6 miesięcy. Takim pośrednim okresem będzie 1 rok do 2 lat i wtedy musimy już sobie zadać takie pytanie i odpowiedzieć na nie, ile jesteśmy w stanie zainwestować w takie mieszkanie, aby po pierwsze nie odbiło się to na naszej kieszeni, a po drugie dało miarodajny przychód w czynszu. Czyli przykładowo, jeżeli odświeżymy mieszkanie, odmalujemy ściany, wymienimy jakieś zepsute meble, być może jakiś AGD wymaga wymiany lub naprawy. Zauważmy też, że są pewne rzeczy konieczne, które także musielibyśmy zrobić przy krótkim okresie najmu, bowiem nie wynajmiemy nikomu mieszkania z zepsutą lodówką, więc to są koszty, które i tak trzeba pokryć. Natomiast przy takim okresie 1 rok do 2 lat możemy już sobie zadać pytanie, czy warto zainwestować w lepszy sprzęt. Co dalej będzie po tych 2 latach? Może kupimy zmywarkę, jeżeli jest taka potrzeba i powiedzmy zamortyzowałoby się to nam w ciągu tych 2 lat. Czyli mamy te 2 lata. Przyjmijmy w zaokrągleniu 20 miesięcy, żeby było łatwiej liczyć. I jeżeli wzrost wartości tego mieszkania z takiego zużytego, nazwijmy to, podniesie nam czynsz o 300 zł, kiedy je odświeżymy, to 20 miesięcy razy 300 zł da nam już 6000 zł, po prostu więcej na przychodzie. I teraz takie pytanie, czy przygotowanie mieszkania pod wyższy standard da nam jakieś inne korzyści poza finansowymi, poza wyższą kwotą czynszu? Oczywiście, że tak, bowiem wyższa jakość przyprowadza zupełnie innych klientów. Jeżeli ogłaszamy mieszkanie w najniższej cenie, to musimy zdać sobie sprawę, że będziemy ściągali na to mieszkanie klientów z najniższym budżetem, który mogliby przeznaczyć na mieszkanie. Bardzo często ludzie ci mają niższe dochody, czasem ta ich sytuacja finansowa jest niepewna.
A to może spowodować to, że kiepska sytuacja finansowa najemcy odbije się na płatnościach w czynszu, będą te czynsze przychodziły z opóźnieniem lub okaże się, że taki najemca straci tę pracę i nie ma z czego tego czynszu zapłacić. Tak więc przygotowanie mieszkania pod wyższy standard daje nam pewien poziom bezpieczeństwa, że te czynsze w ogóle będą wpływać i jest to coś niepoliczalnego, na co często właściciele mieszkań nie zwracają uwagi lub nie zdają sobie z tego sprawy. Kolejnym okresem, który należy wziąć pod uwagę, to jest kiedy chcemy to mieszkanie wynajmować przez dłuższy okres niż 2 lata. To są sytuacje, kiedy kupiliśmy to mieszkanie na wynajem w celach inwestycyjnych lub w ogóle przeprowadziliśmy się do innego miasta, a to mieszkanie stoi i jest wynajmowane. Nie mamy w planie go sprzedawać, jest sobie ono po prostu i je wynajmujemy. Może też to być sytuacja, kiedy odziedziczyliśmy mieszkanie i je wynajmujemy. W takich sytuacjach już bardzo skrupulatnie należy podejść do tego, ile jesteśmy w stanie przeznaczyć na taki lifting mieszkania, czy nawet remont kapitalny, jeżeli to mieszkanie powiedzmy nie było remontowane od x lat. I to nie tylko z powodów wcześniej wymienionych, czyli tego, że będziemy mieli wyższy czynsz, ten czynsz będzie bardziej stabilny, przewidywalny, ale także po to, że my wynajmując mieszkanie odpowiadamy za to, co tam dzieje się niejako w tym mieszkaniu pod względem bezpieczeństwa. Czyli jeżeli instalacja elektryczna jest słaba i mieliśmy takie informacje, że coś z tą instalacją złego się działo, to nie chcielibyśmy, aby któremuś z najemców coś się wydarzyło. To samo w kwestiach instalacji hydraulicznej. Nie chcielibyśmy, aby sąsiad z dołu został zalany przez awarię w naszym mieszkaniu. W ogóle tragiczna sytuacja by doszła do tego, kiedy pod naszym mieszkaniem jest jakiś lokal usługowy i są tam jakieś drogie sprzęty. Powiedzmy, jest to sklep z aparatami fotograficznymi, ze sprzętem takim właśnie droższym, komputerowym. W takich wypadkach w ogóle radziłbym rozważyć wykupienie wyższego ubezpieczenia OC w życiu prywatnym, w przypadkach właśnie, gdyby awaria w naszym mieszkaniu wyrządziła szkodę właścicielowi mieszkania czy lokalu poniżej. Kolejną ważną rzeczą w tym temacie jest to, aby robić coroczne przeglądy, czy to kominiarskie, czy pieca gazowego, jeżeli jest taki w mieszkaniu, bowiem awarie i nieszczęścia, które mogą być spowodowane zaniechaniem tych przeglądów, które mogłyby ujawnić pewne nieprawidłowości i awarie w tym sprzęcie, mogą nam naprawdę dużo pomóc I to nie tylko pod względem finansowym, ale zaoszczędzić dużo kłopotów, jeżeli komuś by się faktycznie coś stało. W przypadkach instalacji kominowych dwie takie bardzo ważne rzeczy, na które należy zwrócić uwagę, to jest po pierwsze drożność przepływu, czyli żeby ta cała wilgoć z łazienki czy z kuchni mogła swobodnie się ulotnić. I to nam spowoduje to, że będzie mniej pleśni, grzybacz, w ogóle go nie będzie w takich miejscach newralgicznych, przy wannie czy przy prysznicu, przy brodziku. I drugą taką bardzo ważną rzeczą jest to, czy jest w ogóle właściwy ciąg powietrza. Spotkałem się ostatnio z taką sytuacją na nowym budynku, na nowej inwestycji deweloperskiej, że ten ciąg powietrza był do mieszkania. A co za tym idzie, jeżeli gdzieś obok są jakieś kamienice, gdzie ktoś spala różne rzeczy, to ten ciąg powietrza jest zasysany do danego mieszkania. Jest wiele jeszcze takich sytuacji, które można by wymieniać w kwestii bezpieczeństwa mieszkania i bezpieczeństwa najemców w tym mieszkaniu. Natomiast to, co chciałem zwrócić uwagę w tym nagraniu, to jest to, żeby zadać sobie takie pytanie i na nie odpowiedzieć, jak długo chcemy wynajmować to mieszkanie. Czy jest to krótki okres, 6 do 12 miesięcy, taki pośredni 1-2 lata, czy dłuższy, powyżej 2 lat. Dzięki temu jesteśmy w stanie przeznaczyć pewne pieniądze na ten remont mieszkania i po pierwsze czuć się bezpiecznie z tym, że wynajmujemy mieszkanie, po drugie mieć pewność i stabilność tych przychodów z najmu, że najemca będzie stabilny i wypłacalny i po trzecie to, na czym najbardziej wszystkim zależy, czyli żeby mieć jak największy przychód z najmu. Na sam koniec tylko jeszcze chciałem powiedzieć, że jeżeli masz mieszkanie we Wrocławiu lub w okolicy i chciałbyś, żeby ktoś dobrze zajął się Twoim mieszkaniem, zaopiekował się nim jak swoim własnym, to zapraszam Cię na stronę paczos.pl. Jest to strona internetowa firmy, w której pracuję. Tutaj zajmujemy się właśnie mieszkaniami na wynajem. Za mną jest mapa, gdzie są zaznaczone nieruchomości, którymi się zajmujemy. Bardzo serdecznie zapraszam Ciebie do kontaktu i zapoznania się z ofertą firmy paczos.pl. Dziękuję bardzo.